W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy sporo filmów z Valoranta zacząłem, niestety nie miałem okazji ich skończyć z powodu tego, że albo brakowało mi czasu, albo temat był już trochę przedawniony, przez co zaczynałem tak jeden film, kolejny, kolejny yy, i ostatecznie żadnego z nich nie kończyłem, niestety, więc teraz przelećmy sobie przez tę dawkę historii z ostatnich dwunastu miesięcy, zobaczmy, co się tam działo i co miałem do was, dla was do przygotowania, a niestety z jakiegoś powodu musiałem odpuścić jakieś tam filmowe projekty. Mam nadzieję, że będziecie się bawić dziś, z racji, iż w przyszłości mam nadzieję, że będzie coraz więcej filmów z Valoranta i C S G O również, gdyż obie gry kocham i że te filmy będą udostępniane regularnie i będą kończone. Mam nadzieję, że będę silny w tych postanowieniach. Tutaj zapraszam, ścinki z zeszłego roku. Patch trzy kropka zero dwa, podobnie jak poprzedni trzy zero jeden, wciąż jest niewielkich rozmiarów i dopiero następny powinien wprowadzić nam jakieś grubsze poprawki. W tym patchu najważniejszym usprawnieniem powinno być naprawienie widoczności modeli postaci przez niektóre cienkie ściany. Wcześniej, przykładowo na Bindzie, postać była widoczna przez ścianę na całej jej długości przy chodzeniu z nożem, a co ciekawe, w nowej wersji jest najbardziej widoczna w rogu ściany. Po środku ściany już nieco mniej. Niestety wciąż sprawa nie jest rozwiązana do końca, bo chociażby przy ulcie Jett widać, jak wciąż ważny jest to problem. Nie mam pojęcia, dlaczego jest teraz tak, że tylko w rogu ścianki widać przez nią postać wroga, a przy minimalnym przesunięciu już nie. Wiem natomiast, że wszyscy czulibyśmy się bezpieczniej, gdyby przy podejściu do ściany mielibyśmy pewność, że nas przez nią nie widać. Kolejną ważną zmianą, tym razem nieco skuteczniejszą, jest zmienienie spodu ściany od Sage. Wcześniej na dole czasami pojawiała się taka szpara, którą można było w sprytny sposób wykorzystać, by wcelować się w daną miejscówkę. Teraz ściana jest idealnie prosto na spodzie, by wyeliminować tego typu zagrywkę. Z kolejnych usprawnień. Raze mogła przerzucać swojego Boombota. Patrz, Loluś, dobrze powiedziałem Boombot. Tak a propos, to Loluś jest jednym z nielicznych, który pomógł mi usprawnić mój komentarz, bo wiecie, czasami komentuję mecze, więc tam się sporo działo. Tweety, to jest obrońca w side B i chyba będzie miał co robić, jest jeden frag oczywiście gdzieś tu w stodole, ustawiony jest Maxi King, ale Tweety robi trzy K! Panie Wiktorze, proszę się uspokoić, bo chcemy tutaj równego spotkania, tymczasem Reborn może mieć problemy, jeśli Tweety będzie tak strzelał jak w tym spotkaniu. I bardzo mu za to dziękuję, bo zawsze krytyka jest pomocna i pozwala w łatwiejszy sposób zlokalizować swoje błędy. Więc na przykład, jeśli coś konkretnego wam się nie podoba w moim komentarzu i chcielibyście, bym to wyeliminował, to będę mega wdzięczny, jeśli dacie mi o tym znać. Na czym to... A, okej. Okay. Raze mogła przerzucać swojego boombota przez drzwi albo inne ściany. A, a teraz nie może. Dobra, przejdźmy do tego, co takie ananaski jak ja lubią najbardziej, czyli zmian, które nie zostały przedstawione w opisie patcha. Na mapie Split w witrynie sklepowej widniał poprzednio taki znak. Podobno jest to znak Riot Forge. Czym jest Riot Forge? Yy, możecie sobie poczytać w internecie. To jest odcinek o aktualizacji w grze VALORANT, więc skupmy się na VALORANT. No. W każdym razie podobno to był błąd, że był taki czarny, więc w ogóle został usunięty w najnowszym patchu. Ponadto standardowo już zostały zmienione billboardy i plakaty na mapach w znanych już wcześniej miejscach. Zostały zmienione z tematyki zrujnowania.
No i tutaj mi się urwał tekst, jaki miałem dopisany właśnie jako... Aktualizacja trzy kropka dziesięć to przede wszystkim siedemnasty agent w grze, Strażnik Chamber, powrót pięcioosobowego lobby w rankedach, minimalne usprawnienie obserwatora, czy zapowiedź nagród za oglądanie najważniejszego turnieju w historii Valoranta, czyli Valorant Champions dwa tysiące dwudziesty pierwszy, siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. O Chamberze moglibyśmy rozmawiać, ale pewnie już całkiem sporo o nim wiecie, a sam planuję za niedługo dodać o nim specjalny, osobny film. Ważne natomiast jest to, że jest to siedemnasty agent w Valorancie, piąty z Europy, ale jego numer wśród agentów to osiemnasty. Jest to spowodowane tym, że wciąż czekamy na agenta z numerem osiem, który może mieć dosyć ciekawe powiązania fabularne. Jego nadejście jednak nieuchronnie się zbliża, gdyż na karcie pod napięcie w przepustce bojowej wyraźnie widać zaznaczoną liczbę osiem. Ale to dopiero w następnym akcie, jeśli nie później. Co do Chambera, ważne jest, byście wiedzieli, że jest to jeden z agentów, który może znajdować się w niecodziennych pozycjach. Oraz że jego ultimate jest śmiercionośny.
Wyciągam. Ja tak napierdzielam tej snajperę, nie? Pa. I ona zabija na strzał w byle co, nie? Rozumiesz? I jeszcze slowa daje. Jak, jak, jak są goście w jakiejś puli, że biegną w piątkę, zabijesz jednego, to oni są zeslowowani. To jest przepotężne.
W epizodzie czwartym Valorant dostaniemy między innymi zmiany na mapie Breeze, najczęściej granej mapie na zeszłomiesięcznych mistrzostwach świata Valorant Champions. Tak więc, w jaskini przed sajtem A dodano nową osłonę w postaci tych skrzynek. Na samym sajcie A natomiast tych zmian jest nieco więcej. Między innymi powiększono znacznie obszar do plantowania. Wcześniej był to teren jedynie wokół piramid, teraz już ten teren sięga aż do ścian bocznych mapy. Dodano również kontener, który pozwoli na o wiele skuteczniejszą defensywę w okolicy sajtu niż do tej pory. Tak o tej zmianie wypowiedział się Axyn.
Nie wiem, no to jest spoko, bo generalnie jak masz, y, miałeś te skrzynki wcześniej na A, y, jak masz te skrzynki na A, no to tam się nie dało nic totalnie zrobić, bo leciał arrow od sowy, nie dało się go zniszczyć, w sensie no, no nie da się instant zniszczyć tego arrowa, nie? Jak, jak wchodzi ci pięciu gości na site, jest, jest młyn.
Bro, I just killed one guy.
Dlatego to jest spoko, bo, te skrzy- bo, ten, bo ten kontener będzie nieskanowalny, nie?
And what you want from me? There is a recon recon bot and nobody can destroy, so I hide on boat.
I jakby no nie, nie da się tak łatwo padnąć, no. Mi się wydaje, że teraz ma, będzie mapa C T to jest.
Can you smoke mid? I will push short.
Zostałeś do samego końca, czyli pewnie się podobało, to jest dobry znak, mogę obiecać, że w przyszłości tego kontentu będzie nieco więcej i na bieżąco, więc mam nadzieję, że rzeczywiście do, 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 dopisze mi dobry, dobry, dobry nastrój do robienia tychże filmów. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że już nieco szybciej.